Guten Tag, my friend, w kolejnym odcinku zagrajmy w Blitzkrieg! Szwabskie misje. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie główną, znaczy główną misję. Yy, ta misja nazywa się Operacja Fall Gelb, Inwazja na Francję. I od razu na samym początku przeczytam wam fajną, krótką notatkę, którą fajnie sporządziłem z pomocą internetu i podręczników, nie da bez podręczników, ale z pomocą internetów. I z-, to wam przeczytam, potem przeczytam wam opis misji i zaczniemy cisnąć. Ogólnie jestem chory, więc dźwięk, kas-, kasłanie, snufanie gilami to będzie normalka przez parę odcinków. Nie wiem, ile nagram dzisiaj, bo sobie tak leżę w łóżeczku i sobie pięknie gram. A więc tak. Fall Gelb, z niemieckiego wariant żółty, kryptonim planu działań wojsk hitlerowskich w Europie Zachodniej, zakładający uderzenie głównych sił Wehrmachtu na północne skrzydło frontu zachodniego. Tak, rozbicie większych wojsk francuskich i z nimi sprzymierzonych oraz opanowanie możliwie dużego obszaru Holandii, Belgii, północnej Francji, który mógłby stanowić dogodną bazę do prowadzenia wojny z Wielką Brytanią z powietrza i na morzu. Przewidywany do realizacji na dwunastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, ostatecznie podjęty w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego. I to taka jest krótka notka, notatka, o co chodzi z Fall Gelb. Więc to było, to był taki pierwszy atak na Francję. A Fall Rot to już jest taki głębszy atak na Francję. Bo myślałem, że to jest atak albo na Z S S R, Z S R R albo na Wielką Brytanię, a to dupa. Ale dobra, przejdźmy do naszych misji. Misja główna, misja Francja, typ historyczny, opis misji. Wykorzystując fakt, że odwróciliśmy uwagę wroga operacjami w Belgii i Holandii, przełamaliśmy jego obronę w Ardenach, wkroczyliśmy do Francji i zajęliśmy Sedan. By otworzyć przejście do morza i uzyskać szansę okrążenia głównych sił nieprzyjaciela, musimy dotrzeć jeszcze dalej do Arras i Peronne. Twoje zadanie polega na odcięciu wrogiej linii zaopatrzeniowej przez zdobycie rozjazdu kolejowego. Musisz też zdobyć leżące na północy miasto Morlaix i oczyścić je z żołnierzy wroga. Nasi dzielni spadochroniarze pomogą ci przełamać opór nieprzyjaciela. Według najnowszych doniesień wywiadu w pobliżu znajdują się francuskie wojska pancerne dowodzone przez de Galais. Uważaj. Mogą przeprowadzić kontruderzenie od zachodu. Spoko, easy, easy. To jest nasza mapka. Zabezpiecz dworzec i magazyn. Ten dworzec kolejowy jest punktem strategicznym. Zajmij i zabezpiecz go. Czyli zaczynamy tutaj.
Yy, zdobądź miasto i główny magazyn. Yy, musi zabezpieczyć miasto po obu stronach rzeki. W mieście znajduje się kilka dział przeciwlotniczych. A, chyba pamiętam tą misję. Robiłem ją. Więc dobrze, widzimy się w bitwie. Ale zaraz, zaraz, gdzie jest zachód, północ, południe, wschód, zachód. Czyli tu w tym lesie są te oddziały pancerne. Dobra, będziemy pamiętać. Hejo, hejo. Już jesteśmy. A, zapiszmy sobie to tutaj. Dobra, zapisane mniej więcej. A guzik, gówno, jednak myślałem, że tutaj zaczęliśmy, że tu będziemy zaczynać. A to jednak tu będziemy zaczynać, ale dobra. Mamy pierwszą misję. Znajdź i zlikwiduj zasadzkę. Gdzieś po, przy tej drodze wróg przygotował zasadzkę. Użyj spadochroniarzy, wyślij ich na tyły wroga i zlikwiduj zasadzkę. Aha, tu jest zasadzka, dobra. Tyły wroga. Niech wam będzie. Ale mówię przez nos, to masakra. Dobra, jebać temu. No ale i tak nam nic, tak nic nie zrobią, bo są słabe w ciul. Dobra, tu są żołnierze, piechota. Gdzie piechota zmechanizowana. Pod dwójeczką. Dobra. Są działa, więc trójeczka. Dwójeczka to trójeczka. Dobra. Ja to bym tych, to bym gdzieś... Trójka. To bym pyknął was gdzieś tutaj. Niemcoków tutaj. A tak, niech tam zostaną. Dobra. Zaraz zobaczymy. Shit! Serio? Debile. Spierdalaj, dobra, wczytujemy jeszcze raz. <laughs> Widziałem, że coś tu będzie nie tak. Dobra, spierdzieliły na całej linii. Dobra, walić, to idziecie też na pierwszy atak. A nie, wy będziecie... A, dobra, walić was. Dobra. Czekamy na rozkazy. Tu jest zasadzka, dobra. Niech wam będzie. Wszystko wiemy, wszystko wiemy. O, ale leci, kurde. Jest samolocik, dobra. Eee, nie tak źle, szczerze powiedziawszy. No, powiem wam, niezły oddział mi tutaj yy, wysłali.
Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze jedną partię dostanę. Fajnie by było, bym się bardzo cieszył. Jakby jeszcze jedna partia była. A moje ziomeczki, dobra. Dobra, dobra. Moje kurde, jeckę los.
Verstanden.
Chodźcie tutaj. Jak nam każą piechotą, no to robimy piechotą, tak? Już, Niemcoki.
Bereit.
Ustawiamy was na szarża.
Sofort.
Cisnąć ich. Zaraz zobaczymy, co tu się podzieje za makię.
Wird gemacht. Wird gemacht.
Dawaj, teraz ty, dawaj, dawaj, dawaj.
Kommandant?
Pięknie, naprawdę.
Jawohl, Kommandant.
Dużo mi chyba i też nie zabili. Nie no, paru mi zabili. Raz, dwa, trzy, dwóch mi zabili. Zabezpiecz posiadłość, zdobądź skład. Dobra, easy. To jest normalnie ludzi wezmę.
Jawohl, Kommandant.
O, no i zajebiście. O to mi chodziło.
Befehl bestätigt.
Dobra, teraz bierzemy czołgistów. Dobra. Tych bierzemy tutaj. Tych czołgistów weźmiemy tutaj. W ogóle wychodźcie. Po co wam to? W ogóle gdzie jest sniper? Where is sniper?
Wie wär's mit einer Zigarette?
Dobra.
Ihre Befehle?
Dobra.
Bestätigt.
Podjedźmy może gdzieś tutaj. Dobra. Mniej więcej jakoś tak oto zrobiliśmy. A ja szukam sniper... snajpera. To jest sniper? Nie.
Ihre Befehle?
Boże, Boże.
Gut.
Mrówki, chodźcie tutaj. Dobra. Jesteście coś dziwnie upośledzeni, więc... Więc wami się zbytnio nie będę przejmował. Dobra, ty stój, rozkładaj to. Ty też stój, ro- rozkładaj to. Ty tam musisz podjechać tutaj mniej więcej.
A sniper gdzieś tu musi być.
Ihre Befehle?
Dobra, to weźmy pod dwójkę. Tych wszystkich, jeszcze może tych.
Infanterie bereit.
Też pod dwójkę.
Bereit.
Niech będzie formacja agresywna.
Alles klar.
Niech przybędą tutaj.
Melde mich zur Stelle.
Ten niech będzie trzej.
Wir sind unterwegs.
Tu niech przyjadą.
Ihre Befehle?
To pod czwóreczkę. Podjedziemy gdzieś mniej więcej
Verstanden.
tutaj.
Bereit.
Może dlaczego on tak... Dobra, te mrówki idą.
Hier.
Dobra, niech te mrówki tam idą. Albo jeszcze nie. Przygotujmy się tak na stówę.
Jawohl.
A, muszę poprawić sobie troszeczkę position.
Jawohl. Hier. Alles klar.
Podjedziecie tutaj? Jak wy to nie podjedziecie? Stuć, stuć.
Sofort. Ihre Befehle?
Już musi gdzieś tu wjechać, a tu... Deklu. To to wjechało, a to nie wiedzie? Boże.
Hier.
Boże.
Kommandant? Hier.
Dobra, jednak nie wiedzie. Dobra.
Alles klar. Ihre Befehle?
Wjeżdżajcie tutaj, a my w tym czasie
In Position.
ciśniemy i to ostro. Trzeba zabezpieczyć, tak? Nie. Posiadłość.
In Position.
To będzie easy. Chyba będzie easy. Tu na pewno coś będzie.
Schon dabei.
No, coś tu jedzie. Wyczuwam przemoc.
In Position.
Dobra. Zabezpieczyłem, nie było tak źle. Oho. Coś tu leci. Co? Ej, serio? Serio, jakiś kurde Niemcek tam się wdrapał. Tu, gdzieś, tutaj, hen, hen. Serio, co idiota. Dobra. Zobaczmy, co robią te. Proszę tu naprawiać. Mm.
Melde mich zur Stelle.
Miasto zaczniemy przejmować. Może zobaczymy najpierw pierwsze miasto. Wyślijmy tutaj bombowce na razie.
Alles klar.
Niech leci.
Hier.
Zobaczymy, cóż tu mam. Dobra, tu są... A, ten Niemcek leci.
Hier.
Zobaczcie, jaki twardy. <laughs> Dobra, ale tak, tu są ludziska na pewno. To już wiem. Tu są jakieś okopy. Czyli... Aha, tu są te, dobra, będę wiedział. Eee. Ciężko nie jest, więc szybka szarża na nich. Tutaj, o, tu, tu coś będzie na sto procent, bo zawsze na tych wzniesieniach ustawiałem coś. Więc już jest ta gra zaprojektowana, więc już grając w jedną kampanię tych ruskich, to już mniej więcej mam obcykane. I sobie mniej więcej przypominam co, gdzie, jak.
Schon dabei.
No widzicie, widzicie?
Ja, Kommandant.
Aha. Zobaczcie, nieźle nam poturbowali naszego przyjaciela. Dobra.
Schon dabei.
Cofnijmy się. Tak! Kocham was, kocham was czołgi. Jesteście tacy inteligentni, tacy inteligentni, naprawdę. Tak bardzo inteligentni. Noż naprawdę, bardziej inteligentnego ludu to ja nigdy w życiu nie widziałem.
Wir sind dabei.
Tu coś jest. Tu coś jest, a wy tego nie widzicie.
Bestätigt.
Dobra, walić te motory. Motor weteran. Ej, bo mi czołg padnie. Wiedziałem, że mi czołg, czołg padnie. Tu jest, widzicie, nie wi- Dobra.
In Position.
Wycofać się. Dobra. Troszeczkę słabo, słabo zagrałem, słabo.
Wir sind dabei.
Byłem zbyt zuchwały. Nie zapominajmy, że to są lekkie czołgi.
Alles klar. L K W einsatzbereit.
No właśnie. I średnie.
Sind unterwegs.
Jedźcie, naprawcie nam tych przyjaciół drogich. Wypadałoby to zbombardować, ale w sumie przedrzeć się tutaj. Tu zniszczyć. Ale tu jeszcze jedno przecież bombardowanie, że ja pierdzielę. Dobra, mam nadzieję, że jakoś dam radę. Dobra.
Ihre Befehle?
Piechotę weźmy
Kommandant?
tutaj ją. Od dupy strony. Do lasu, partyzantka.
Bestätigt.
Dobra, wszystkich mam na stówę.
Ja, Kommandant?
In Position.
Tu coś jedzie.
Jawohl.
Dobra, wy się cofnijcie tutaj.
Sind unterwegs. Hier.
A nie, głupia piechota pędzi tutaj.
Wird gemacht. Ja, Kommandant.
A my sobie cichaczem wjedziemy od innej strony. Tak, tak, tak. Drogie Niemcaki. Tak, tak, tak. Widzę ofensywa po całości. Ej, ej, ej.
Dabei.
Bo Francja to atakuje.
Hier, bestätigt.
To jest kurde twarde. Ej, ej, ej.
Alles klar.
Ej, wycofajcie się, wycofajcie się, wycofajcie.
Jawohl.
E, piechota.
Dabei.
Leci na trzecim.
Kampfbereit. Ja.
Kurde.
Bestätigt.
Nie powiem, nie powiem, pocisnęli nas trochę. Przejęli skład.
Bestätigt.
Boże, to, to...
Ihre Befehle? Sofort.
Dlaczego to jest takie głupie? Powiedzcie wy mi.
Warte auf Befehle. Schon dabei.
Jaka ta piechota jest tępa. Ja pierdyczę. Dobra, niech tutaj tak stoi.
L K W bereit. Sofort.
Jedźcie tutaj.
Jawohl.
Jedźcie tutaj na to.
Verstanden. Warte auf Befehle.
To będzie troszeczkę taki w sumie fail. Dobra, to jest jakieś ciężkie działo. Dobra, jak jest ciężkie działo. Napierdzielaj tutaj.
Bereit.
A ty piechota chodź tutaj.
Mache ich.
Albo nie, po prostu leć. Atakować.
Wir kriegen das fix wieder hin. An die Arbeit.
Spróbujemy coś piechotą zdziałać.
Kümmere mich drum.
Napierdziela? Napierdziela, dobra. Dobra, trafiło.
Jawohl, Herr Kommandant. Genau zwischen die Augen. Ich bin verwundet.
Atakysz!
Hier. Kümmere mich drum. Bereit für den Vorstoß.
O, chodź tu, chodź. Come on, bitch, come on, niż.
Wir werden siegen.
Ej, ale to jest twarde.
Bestätigt.
Wjeżdżamy tam.
Hier.
Dobra.
Warte auf Befehle.
Wy tutaj.
Bestätigt.
A wy...
Ja. Los, los, los.
Wy tutaj.
Jebać Francuzów, żyć, żyć. Dobra, mam te ciężkie działo. To niech ona zmieni pozycję i napierdziela teraz troszeczkę tutaj. A ja tymczasem już bombarduję. Szczerze nie wiem, co mam zbombardować. Jeszcze. Nie ma żadnego snajpera, więc na razie sobie dam spokój. Dobra. A niech giną. Nie giną, nie giną. Bardzo dobrze. Bele. Szybko. Macie ginąć jak kurde wykałaczki. Dobra, te ruskie, czyli te nasze zanim tu się dostaną. Tu nie napierdzielają? Na szczęście nie. O, widzę, już są. Dobra. Wiedźmy tutaj. Aha, dobra, to jeszcze to zaatakujcie.
Bestätige.
Aha, jakoś śmiesznie to atakują, szczerze powiedziawszy. Nie chcę wam nic mówić, ale no. Dobra. Ty teraz stopuj, bo mi zaraz zniszczysz, zniszczysz swoich. Dobra. Dobra. Zniszczeni, super. To teraz zniszczę tutaj tych. Ja tutaj wezmę i wjedziemy w te uliczki. Jest na razie tam pusto, więc się niczym nie przejmuję. Most chyba jeszcze cały jest. Tamci sobie jakoś w miarę radzą.
Ja. Wird gemacht.
Piechota. Dobra. Trzeba było jednak ruszyć tą piechotę i od razu inaczej się to wszystko rozegrało. O kurwa, o kurwa, widzicie? O kurwa, widzicie? Co tu strzela? Co tu strzela? Szybko, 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 szybko! To! Kurwa! Klikłem nie to i... Uff. Udało się. Ten dworzec kolejowy jest punktem strategicznym. Zajmij go, dobra. Zająłem. Tutaj może być idealna sytuacja.
Idealna rzecz, żeby zbudować most i przejechać od dupy strony i zaatakować. To nie byłby głupi, głupi pomysł, ale jednak ten most istnieje.
Ja, Kommandant.
Nie, nie istnieje. Jednak mi się zwidziało. Dobra, super. Chciałem właśnie wysłać
In Position. Jawohl.
wsparcie lotnicze. Dobra. Piechota jednak jest mocna niemiecka.
Warte auf Befehle.
Chodźcie tutaj. Ja tutaj może swoim działem w międzyczasie postrzelam tutaj, bo coś przeczuwam, że coś tu będzie.
Artillerie.
Ja, Kommandant?
Dobra, zanim to moi żołnierze dojadą, też trochę minie.
Ja, Kommandant. Jawohl.
Jednak piechota nie jest taka zła, zawsze tak trwoniłem od piechoty, zawsze myślałem, a po co piechota, po co marnować piechotę, jednak piechota tak czy siak się nadaje. No będzie partyzany będzie, więc chodźcie tutaj.
Bestätigt. Warte auf Befehle.
Jednak jest czysto, więc w miarę tutaj podjedziemy. Dobra, to napierdziela ostro, więc niech nie będzie tak źle. Włączmy teraz wgląd. Zobaczmy, co teraz będzie się działo. Na razie nas nie atakują, więc
Ja.
Kommandeur?
niech piechota wjedzie tutaj.
Kommandant?
Ihre Befehle?
Skończcie napierdzielać.
Wir sind dabei.
Ja, Kommandant? Bereit. Gut.
Dobra. Tutaj trzeba uważać, żeby
Kampfbereit.
tu nas od tyłu nie, nie wzięli. Miejmy taką nadzieję. Spójrzmy. Aha, dobra. Tu jednak nic zbytnio nie było. O, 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 o. Piechota!
Bereit für den Vorstoß.
To też nic nie było. Myślałem, że coś tutaj będzie.
Hier.
I co to wszystko? Coś przeczuwam, że jeszcze...
Jawohl, Kommandant.
Jeszcze czołgi przyjdą kogoś. A, muszę przecież przyjąć jeszcze ten.
Ihre Befehle?
Yy, magazyn. Zapomniałem.
Ja.
O, to jednak tu są Niemcoki. Raczej Boże, Francuzi. Super, udało się. I co to wszystko? Nie sądzę. Aha, dobra. Ha, super. Troszeczkę failowałem na samym początku. Nie wiedziałem, jak to rozegrać. Troszeczkę chciałem tak bez żadnych strat, jednak to się nie dało. Trzeba było mm, przyjąć zasadę najlepsza obrona to atak i cisnąć ich po prostu, więc tak wygraliśmy tą drugą misję główną, więc teraz ciśniemy do statystyk, które na pewno będą marne. Tak coś przeczuwam. Jej, dostałem krzyż za zasługi wojenne pierwszej klasy. Jest krzyż za zasługi wojenne pierwszej klasy, jest przyznawany za bohaterstwo podczas walki z wrogiem. Jest przeznaczony dla tych, którzy odznaczyli się po otrzy-, po otrzymaniu krz-, odznaczyli się po otrzymaniu krzyża za zasługi wojenne drugiej klasy. Aha, no spoko, easy. Tak, major nam wzrósł, następna ranga wzrosła o sześć procent, dowodzenie spadło o minus jedenaście, ostrożność o minus trzy, zaopatrzenie transport wzrosło pięć i taktyka o minus trzy. No dobra, tak coś czułem. To nam padło. Yy, klikamy tak. Kampania niemiecka. Pierwsza ofensywa Afrika Korps. Oh yeah, teraz będziemy w Afryce, super. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku włoskie stacjonujące siły włoskie stacjonujące w Libii rozpoczęły ofensywę skierowaną przeciwko Brytyjczykom, którzy okupowali Egipt. Celem było przyjęcie kontroli nad Aleksandrią kanałem Sueskim. Włosi mieli sześciokrotnie więcej żołnierzy niż Brytyjczycy, ale po przebyciu pięćdziesięciu kilometrów musieli zatrzymać ofensywę z powodu przerwania linii zaopatrzeniowych i zniszczenia pionu dowódczego. Brytyjczycy cofnęli się na przygotowane wcześniej pozycje obronne w pobliżu Mersa Matruh. Między wrogami, między wrogimi armiami powstała stotrzydziestokilometrowa przerwa i sytuacja ta trwała przez trzy miesiące. W tym czasie Brytyjczycy rozsądnie, rozsądnie wzmocnili swoje pozycje. W grudniu brytyjska armia Nil zaczęła kontrofensywę. Przemieszczając się pustynią, minęła rozlokowane na wybrzeżu pozycje Włochów, zmuszając ich w końcu do wycofania się. Po drodze zdobywając Bardię, Tobruk i Benghazi. W ofensywie zginęło tylko pięćset Brytyjczyków, tysiąc dwieście było rannych, sto trzydzieści tysięcy Włochów dostało się do niewoli jako jeńcy wojenni. Zniszczono czterysta włoskich czołgów i tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt armat. Stojąc wobec, wobec groźby całkowitej utraty kontroli nad Libią, Włosi zwrócili się do Niemiec z prośbą o interwencję.
Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do Libii zaczęły przybywać niemieckie jednostki. Ich głównodowodzący generał Rommel postanowił wykorzystać fakt, iż ze względu na szybkość przeprowadzanej ofensywy siły brytyjskie były bardzo rozproszone. Postanowił nie czekać na przybycie pozostałych jednostek i rozpoczął kontrofensywę, choć początkowo przewaga liczebna Brytyjczyków wynosiła pięć do jednego, Rommel systematycznie rozprawiał się, rozprawiał się z nimi, w rezultacie odrzucając ich na odległość aż dziewięćset kilometrów. Nie zdobył Egiptu tylko dlatego, że brakowało mu środków i zaopatrzenia, a ponadto zaistniała konieczność wyznaczenia dodatkowych sił, które obległy Tobruk. Gdy Rommel walczył z Anglikami w Egipcie, Niemcy zajmowali Jugosławię i Grecję, a także druzgotali siły brytyjskie na Krecie. No, nieźle. Dostępne nowe ulepszenia. Mamy P Z trzy A S W, Sztuka A S A, ciężkie działo i P-plot. Dobra, fajna mapa. I w ogóle, co tu możemy zdobyć fajnego? A S J, ciężką haubicę i P Z cztery A S D, A S D. Dobra, zapiszmy sobie tę mis-, yy, grę. Szwaby, misja siódma. To już będzie koniec tego, tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.